Cześć i mam zakład, że do końca marca wbijemy 500 subów, tak więc liczę na was, a dziś odpowiem na pytania zadawane przez was na Q&A. Zanim jeszcze zaczniemy, zostawcie suba oraz lajka, bo no zniknęły te suby, YouTube nam je usunął, mamy teraz 296, tak więc myślę, że dzisiaj wbijemy te 300 i zaczynamy. Okej, więc może zacznijmy od pytania, jak mam na imię? Na imię mam Dominik, miło mi, i myślę, że mogliście się tego dowiedzieć choćby z nazwy na kanale. I to pytanie zostało zadane przez Klockowego Cebuliona. Ile mam lat? Lat mam 13, znaczy jeszcze nieskończone, ale powiedzmy, że mam, bo urodziny obchodzę 12 marca. Pytanie zadało wielu widzów, więc nie będę po prostu ich wymieniał. Czy zbieram Lego Harry Potter? Pytanie zadane przez Klockowego Cebuliona. I czy zbieram? Nie, ale planuję kupić sobie jakiś mały secik na półkę. Prawdopodobnie będzie to Zakazany Las. Jak często zamierzam nagrywać? Tak w ogóle chcę was przeprosić, że w tym tygodniu nie ma odcinków, ale mam strasznie dużo nauki i codziennie sprawdzian, ale przejdźmy do pytania. Więc zamierzam nagrywać 4 razy w tygodniu, ale czasami będę mniej nagrywał, bo po prostu będę miał dużo nauki, o czym was poinformuję dzień przed. Pytanie zostało zadane przez MRM Games. Co lubi jeść? Pizzę, jakiegoś maczka, boczek i łososia. I nie, nie jestem ulany. Pytanie zadał Piątek XD. Jaką serię planuję robić na kanale? Z Harry'ego Pottera to jakieś biografie, może nawet powtarzające się już na YouTubie, ale w moim stylu. A poza Harrym Potterem to na przykład jak zbudować chatkę Hagrida w Minecrafcie, ale takie coś dopiero w maju, bo teraz mi się nie chce. Jaki jest mój ulubiony YouTuber? Tak naprawdę to nie mam, ale lubię sobie oglądać Nitro, Wardęgę i Konopskiego. Co sądzę o książkach Harry Potter? I tu pojawia się problem, bo ja nie czytałem książek, ale już zaczynam nadrabiać. Jestem na drugiej części i myślę, że są lepsze i ciekawsze, szczególnie dla Potterheadów, bo jest tam wiele ciekawych informacji i momentów. Po prostu wszystko jest lepiej opisane, jak to jest w książkach. Pytanie zadane przez O Fantastyce Kameralnie. Jaka jest moja ulubiona postać? I mi się wydaje, że albo Neville, albo Zgredek, bo naprawdę ich darzę sympatią, ale jeszcze Newt Scamander, bo też go lubiłem, jak oglądałem Fantastyczne Zwierzęta. Pytanie zadał Czekola. Gdzie mieszkam? Mieszkam w Bydgoszczy, w województwie kujawsko-pomorskim. Pytanie zadał Norbikson. Czy pokażę kiedyś twarz? Tak, oczywiście, przecież nie będę się ukrywał, bo przecież nie ma sensu. Kiedyś już mówiłem na live'ie, pokażę twarz na 500 subów i myślę, że będzie to odpowiedni moment. I później będą się pojawiały filmiki z twarzą, co prawda rzadko, ale i tak będą. Pytanie zadał Tomasz Hajto. Kiedy zacząłeś się interesować Harrym Potterem? W wieku 5 lat rodzice puścili mi pierwszą część Harry'ego Pottera i tak się w to wciągnąłem, że chciałem obejrzeć kolejne części, ale rodzice mówili, że to jest za straszne i resztę obejrzałem w wieku 7 lat, a tak, żeby głębiej wchodzić, to od momentu założenia kanału, tak, jakoś ciekawostki sprawdzałem, tu jakieś co by było gdyby, tu jakieś pytanie, dlaczego Voldemort nie miał nosa, no właściwie to tak niedawno.
Jakiego przedmiotu szkolnego nie lubisz? Tak więc nienawidzę od piątej klasy geografii. Po prostu tak nie przypadam za tym przedmiotem. Może to wpłynęło tak, że miałem w piątej klasie beznadziejną nauczycielkę, która mi stawiała same tróje. I ulubiona część Harry'ego Pottera. Książę Półkrwi. Lubisz jakieś shipy z Harry Potter? Tak, Luna i Neville to jest według mnie jedyny ship, jakiego znam chyba z Harry'ego Pottera. No chyba że Harry i Hermiona jeszcze. I te cztery pytania zadała I Wanna Be Normal. Czy wolę lekcje online czy stacjonarne? Pytanie zadał Arturek TV i pod względem, gdzie więcej się nauczę, to stacjonarne, ale wolę online. Co będzie na 400 subów? Na 400 subów będzie konkurs na jakąś rzecz. Prawdopodobnie wy zadecydujecie w jakimś z odcinków, więc polecam być na bieżąco i zostawić lajka. A ja już wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie komentarz o treści Harry Potter, a ja was pozdrawiam w następnym odcinku. A ja pozdrawiam dzisiaj użytkowników o nikach Wektor Yty, Jan Konicki i I Wanna Be Normal. Pozdro!